Dzisiaj naszym rozmówcą jest starosta kutnowski, pan Daniel Kowalik. Zapytamy go o sytuację epidemiologiczną na terenie powiatu kutnowskiego i o przykre wiadomości, które usłyszeliśmy dzisiaj z samego rana. Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry Państwu.
Poprosimy o krótką informację o tym, jak wygląda stan zarażonych, hospitalizowanych na terenie powiatu.
Szanowni Państwo, z przykrością chcę poinformować, że zgodnie z dzisiaj otrzymanym raportem dostaliśmy informację o pierwszym przypadku śmiertelnym osoby zarażonej koronawirusem. Była to osoba w wieku siedemdziesięciu dwóch lat, mieszkaniec miasta Kutno. Osoba była również obciążona chorobami współistniejącymi, była to bardzo schorowana osoba. Od samego początku, kiedy dostaliśmy informację odnośnie zakażenia przez tą osobę, zdawaliśmy sobie sprawę, że może mieć ta choroba tragiczny przebieg, gdyż od samego początku mieliśmy informację o złym stanie zdrowia, który występował już przed zakażeniem wirusem.
Podsumujmy jeszcze sytuację o osobach przebywających w kwarantannie i osobach hospitalizowanych.
Na tą chwilę, na dzień dzisiejszy, siódmego kwietnia, w kwarantannie przebywa sześćdziesiąt osób, hospitalizowanych są trzy osoby. Ja może korzystając z okazji chciałbym poprosić wszystkie osoby, które przebywają w kwarantannie, aby w żadnym wypadku nie próbowały łamać zasad objęcia kwarantanną. Wszystkie przypadki złamania tych zasad będą surowo karane. Takie osoby mogą liczyć na wysokie grzywny w wysokości od pięciu do trzydziestu tysięcy złotych, a ze swojej strony pragnę też poinformować, że dopełnię wszystkich kroków, żeby te osoby na pewno były karane w przypadku powodowania zagrożenia dla życia, mieszka- i życia i zdrowia mieszkańców powiatu kutnowskiego.
Panie starosto, wyjaśnijmy jeszcze osoby hospitalizowane. Gdzie one przebywają?
Osoby hospitalizowane, to jest bardzo dobre pytanie, pani redaktor. Wielu ludzi uważa, że osoby hospitalizowane przebywają na terenie powiatu kutnowskiego. Sytuacja wygląda inaczej. Na dzień dzisiejszy szpitalami, które obsługują osoby chorujące na COVID dziewiętnaście, jest to szpital imienia Biegańskiego w Łodzi oraz jednoimienny szpital zakaźny w Zgierzu. Na terenie szpitala kutnowskiego nie, nie leczy się na tą chwilę przypadków koronawirusa. Faktycznie pozostajemy w gotowości, utworzyliśmy oddział zakaźny z dwudziestoma łóżkami, ale na tę chwilę ten oddział nie jest uruchomiony. Czeka na sytuację, kiedy sytuacja będzie na tyle poważna, kiedy będziemy zmuszeni hospitalizować osoby zakażone z powiatu kutnowskiego na terenie naszego szpitala.
Czy czynione są jakieś przewidywania odnośnie tego, kiedy nastąpić może taki szczyt zachorowań w, w naszym regionie?
Musimy liczyć się z wzrostem zakażeń wykładniczym. Obserwując dynamikę wzrostu zachorowań i zgonów związanych z koronawirusem na świecie, wskazuje się kilka takich szczytowych momentów. Mowa jest tutaj o końcu kwietnia lub o przełomie maja-czerwca. I rzeczywiście mo- mogą być te, to, te, te terminy. Przy sytuacji izolacji społeczeństwa ten termin również może się wydłużyć i z tym musimy się liczyć, gdyż przy rozłożeniu w czasie zakażeń na całej populacji po prostu okres, w którym te zakażenia będą występowały, będą, będzie dłuższy, ale nie będzie tak spektakularnie drastyczny, niebezpieczny dla, dla ludzi.
Czyli apelujemy za starostą kutnowskim, po prostu zostańmy w domach.
Szanowni Państwo, wychodźmy z domów tylko w sytuacjach koniecznych, czyli droga do pracy, droga do apteki, droga do lekarza, droga po zakupy, które, zakupy bytowe, tak, zakupy spożywcze, które są niezbędne do wykonania. Cały wolny czas, czyli czas, kiedy nie musimy opuszczać miejsca zamieszkania, spędzajmy w domach, dbajmy o siebie, dbajmy o swoje rodziny, dbajmy o sąsiadów, dbajmy o mieszkańców naszych miast. Jedyną i skuteczną na tą chwilę metodą walki z koronawirusem jest niestety izolacja, więc zaciśnijmy pasa i izolujmy się do niezbędnego maksimum w tej kwestii.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.